Z okazji wystawy kotów, która tu się odbywa, zebraliśmy się tu wszyscy. Nie. Z jakiej okazji my tu się zebraliśmy? Proszę powiedzieć. Czyj dzień? Czy są tu jakieś dzieci? Z okazji Dnia Dziecka! Panie i panowie, panowie i panie, dziś tutaj czeka na was mnóstwo atrakcji.
3 czerwca na stadionie w Rewalu odbyły się z okazji Dnia Dziecka warsztaty uśmiechu, które poprowadził inicjator przedsięwzięcia pan Marek Wysoczyński z Biura Promocji Kultury w Gdańsku.
Witam Was bardzo serdecznie, a z uśmiechem witamy H, H, H. Jeszcze raz, teraz wy.
H, A, A.
Dzięki jego uprzejmości można było podziwiać autografy uśmiechy znanych osobistości ze świata polityki, mediów, sportu czy estrady. Wśród autografów znalazły się uśmiechy narysowane przez prezydenta Bronisława Komorowskiego i jego żonę, Donalda Tuska, Lizę Minnelli, Cezarego Żaka i wielu innych. Uczestnicy wydarzenia, zarówno dorośli, jak i dzieci, mogli na przygotowanych plakatach i gadżetach promocyjnych gminy Rewal złożyć swoje podpisy, które pojadą wraz z panem Markiem do Chin. Niezwykła osobowość pomysłodawcy projektu Uśmiechnięta Polska oraz jego pogoda ducha udzieliły się wszystkim zgromadzonym, którzy bardzo chętnie składali swoje podpisy na przygotowanych plakatach i gadżetach promocyjnych.
Uśmiechamy się, to uśmiechamy się i do dziewczyny, i do chłopa. Jest uśmiech pani Moniki Doroty.
No pani, no to zgapia oko.
Jakie oko, panie Stefanie? Proszę nie zadzierać ze Strażą Graniczną.
Swoje podpisy złożyli m.in. wójt gminy Rewal, pan Robert Skraburski, przewodnicząca Rady Gminy pani Joanna Dąbrowska-Drzewińska oraz dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury pani Ewa Kubalica.
Jest uśmiech, jest, już zaczyna być duży, duży uśmiech. Jeszcze wujek później się musi podpisać. To teraz pan fotograf, zupełnie zaskoczony, odda aparat panu wójtowi. Widzieliście kiedyś wójta, który robił zdjęcie? Zaraz zobaczycie. Dobre zdjęcia, nie takie.
Uwaga, pan.
Siostra Iza! I pamiętacie, że mamy jeszcze do was jedną sztuczkę, dobrze? Chcecie, lubicie sztuczkę?
Całość wydarzenia ubarwiła Akademia Cyrkowa Kompania Marzeń, która dawała pokazy sztuki cyrkowej i bawiła niezwykłymi konkursami. Szczudlarze, żonglerka, bańki mydlane oraz pomalowane bajecznie twarze najmłodszych uczestników sprawiły, że na chwilę plac przy skateparku zamienił się w kolorową krainę, gdzie niepodzielnie rządziły radość i uśmiech. Dzięki wielobarwnej kredzie oraz bezgranicznej wyobraźni dzieci na placu powstały fantastyczne rysunki. Atmosfera zabawy i beztroski udzieliła się także dorosłym, którzy pod bacznym okiem zespołu tanecznego Tarantule oddali się zabawie przy muzyce.
Ważnym punktem wydarzenia była próba stworzenia uśmiechu z dzieci, która zgromadziła aż 680 osób. Na rewalskim stadionie zebrani goście ułożyli się w wielką uśmiechniętą buzię, która została sfotografowana z wysięgnika. To właśnie uśmiech ma być nowym elementem wizerunku gminy Rewal, pragnącej wprowadzić w dobry nastrój i budzić pozytywne skojarzenia. Wakacje za jeden uśmiech to innowacyjny i niebanalny pomysł na radosny i beztroski urlop. Radość dzieci, jaka towarzyszyła wydarzeniu, jest dla jego organizatorów największym dowodem uznania i nagrodą.